Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na Dobry Dzień. Dzisiaj chciałbym zaprosić Was do drugiego listu Piotra, do pierwszego rozdziału i do drugiego wersetu, ale przeczytamy pierwsze dwa wersety, które zapisał Piotr. Szymon Piotr, sługa i apostoł Jezusa Chrystusa, do tych, którzy dzięki sprawiedliwości Boga naszego i Zbawiciela Jezusa Chrystusa osiągnęli wiarę równie wartościową, co i nasza. Łaska i pokój niech się wam rozmnażają przez poznanie Boga i Pana naszego Jezusa Chrystusa. Zobaczcie, że apostoł Piotr w tym jednym wersecie, drugim wersecie, w którym mówi, że łaska i pokój niech się wam rozmnażają przez poznanie Boga i Pana naszego Jezusa Chrystusa, mówi, że łaska i pokój mają pochodzić od naszego poznania, poznania Boga i Jezusa Chrystusa, naszego Pana. Inaczej mówiąc, Piotr mówi, łaska i pokój pomnażają się w życiu chrześcijanina, ucznia Jezusa Chrystusa, gdy coraz lepiej poznaje on swojego mistrza. Inaczej można byłoby powiedzieć, im bardziej stajesz się chrześcijaninem świadomym znaczenia krzyża Jezusa Chrystusa, tym bardziej uświadamiasz sobie znaczenie łaski i pokoju w twoim życiu. Chrześcijańskie poznanie Jezusa Chrystusa jest osobistą społecznością, znajomością Jego osoby. Jest to poznanie Go jako osoby w codziennym swoim życiu i zacieśnianie współżycia z Nim w każdych aspektach naszego codziennego funkcjonowania. Mówiąc o łasce i pokoju pomnażanej przez poznanie Boga i Jezusa Chrystusa, Piotr tutaj nie ma na myśli intelektualnego poznawania Boga, a po prostu powiada, że chrześcijaństwo, uczniostwo jest stale pogłębiane przez osobistą społeczność z Jezusem Chrystusem. I życzę każdemu z nas, abyśmy łaskę i pokój rozmnażali, pomnażali przez poznawanie naszego Boga i Pana Jezusa Chrystusa w codziennej społeczności. Radości w Panu, pozdrawiam. Do usłyszenia jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli.